Dzień dobry, witam Was w ten piękny, słoneczny, czerwcowy poranek i zapraszam na kolejny odcinek Akademii Whisky. Na prośbę wielu z Was pisaliście do mnie prywatne wiadomości z prośbą o przybliżenie Wam samego konkursu WorldWhiskiesAwards. Jak wiecie, od 2016 mam tą przyjemność i zaszczyt uczestniczyć w tym jako przynajmniej dotychczas jedyny Polak. Zatem dzisiejszy odcinek może poświęcimy właśnie krótkiemu przybliżeniu, jak to wszystko się odbywa i jak to wygląda. Na początku możecie zapytać, jak tam w ogóle trafiłem. No, pewnie to jest ciekawa historia również i dla mnie, natomiast żeby trafić do tego grona sędziowskiego, trzeba być nominowanym przez jakichś ludzi z branży, no i w taki sposób, jak to się mówi, za zasługi dla branży whisky w Polsce dostałem któregoś dnia zaproszenie, żeby dołączyć i być jednym z tej dużej rodziny 40 paru sędziów, którzy raz do roku w Londynie wybierają tą najlepszą whisky świata. Tak się stało. W tym roku to już czwarty raz, kiedy miałem okazję uczestniczyć, chociaż w tym roku ze względu na sytuację ta finałowa gala została odwołana i wyniki zostały po prostu ogłoszone online. Ale od początku. Przez pierwsze 3 lata, kiedy ja uczestniczyłem, chociaż WorldWhiskiesAwards trwają od 2007 roku, czyli mamy już 13 lat. Od 2016, kiedy ja dołączyłem do tego zespołu, wyglądało to tak, że zawsze pod koniec roku kalendarzowego, na przełomie listopada i grudnia, dostawaliśmy dużą paczkę z samplami na poziomie, różnie to bywało, 50, 60, 65 sampli do oceny w domu. To była pierwsza taka wstępna tura, gdzie miał nastąpić przesiew tych najsłabszych pozycji. Mieliśmy te sample, mieliśmy miesiąc mniej więcej czasu w domu na ich ocenę. Ocena wyglądała tak, że wszystkie próbki z oceną od 7,5 w dół były z automatu odrzucane. Do następnej tury przechodziły te, które miały ocenę przynajmniej 7,6 w skali od 0 do 10.
Na początku grudnia, jak wszystko było stestowane, wysyłaliśmy swoje arkusze z wynikami do centrali. Oni tam robili podsumowanie. Te, które uzyskały lepsze wyniki, przechodziły do drugiej tury. Druga tura odbywała się w Londynie z reguły w lutym, no i później oficjalne ogłoszenie wyników miało miejsce pod koniec marca w Londynie, na tej oficjalnej gali. W zeszłym roku trochę scenariusz zmieniono i myślę, że to dobrze. Zmieniono go w ten sposób, że w listopadzie pierwsza tura odbyła się w Edynburgu, na Royal Mile Street. Jak ktoś był, to zna pewnie tuż obok zamku w Edynburgu. To była pierwsza tura i jednocześnie druga tura. Ograniczyliśmy się do whisky szkockich. Postanowiono dokonać pewnej regionalizacji, to znaczy whisky amerykańska była oceniana przez sędziów amerykańskich w Ameryce i wyniki po prostu ich sędziowskie zostały przesłane do centrali. Tak samo sytuacja wyglądała z kilkoma innymi regionami. My zostaliśmy zaproszeni do tego, żeby podsumować i wybrać to, co w sumie najlepsze z branży, czyli kategorię szkocką, która no, w sumie jest największą kategorią na świecie, jeżeli chodzi o whisky. Teraz jak wyglądają te pierwsze dwie tury? W pierwszym panelu, czy w pierwszej turze, w tej wstępnej, mamy próbki podzielone na wiek, kategorię i region. Czyli mamy próbki whisky zarówno no age statement, jak i próbki młodej whisky, ale która jednak ma określenie wieku na etykiecie, czyli 12 i poniżej. No i później mamy kolejne wiekowe kategorie. Dotyczy to kategorii i whisky blendowanej, i whisky blended malt, i whisky single malt, i wersji cask strength. Czyli w pierwszej turze oceniamy whisky pod względem wieku, regionu i kategorii blendowana albo single malt. I zwycięzca każdej kategorii przechodzi do drugiej tury. Czyli mamy na przykład zwycięzcę szkockiej whisky single malt bez określenia wieku, zwycięzcę szkockiej single malt w wieku na etykiecie 12 i poniżej, zwycięzcę szkockiej single malt w wieku do 18 lat i tak dalej, i tak dalej. W drugiej turze zwycięzcy tych kategorii walczą ze sobą, czyli odpada to już wiek i mamy tylko kategorię, porównanie kategorii i regionu, czyli mamy tą najlepszą whisky blendowaną młodą, najlepszą whisky blendowaną starszą, najlepszą whisky blendowaną najstarszą. To samo dotyczy whisky single malt, to samo dotyczy whisky cask strength. No i zwycięzcy tego drugiego panelu degustacyjnego zostają zwycięzcami kategorii. W rundzie finałowej, która odbyła się w lutym i jeszcze przed tym całym zamieszaniem związanym z pandemią, więc jeszcze udało nam się do Londynu polecieć, była to już runda finałowa, gdzie spotykali się zwycięzcy poszczególnych kategorii, czyli w finale whisky single malt mieliśmy najlepszą single malt japońską, najlepszą single malt irlandzką, najlepszą single malt szkocką i tak dalej, i tak dalej. W jednym panelu. No, degustowaliśmy w ciemno, bo zapomniałem powiedzieć, że te wszystkie panele degustacyjne odbywają się w ciemno, to znaczy jedyne co wiemy, to znamy region i znamy tą kategorię wiekową i to już jest wszystko. W ostatnim tym panelu, jak wspomniałem, spotykają się zwycięzcy poszczególnych kategorii. W ten sposób wybiera się najlepszą whisky single malt, która zostaje nagrodzona tytułem najlepszy single malt świata. W kolejnym panelu mamy whisky blendowane zwycięzców poszczególnych kategorii. W ten sposób wybiera się najlepszą whisky blendowaną świata. W ten sam sposób wybiera się whisky grain, w ten sam sposób wybiera się wersję single cask i tak dalej, i tak dalej. Te wyniki są zbierane i jak wspomniałem, gdyby wszystko było dobrze, to pod koniec marca na oficjalnej gali połączonej z wielką fetą nastąpiłoby rozdanie tych nagród. Ja miałem to transmitować. Niestety wyszło jak wyszło. W związku z tym, jak wiecie, wrócimy do tych zwycięzców i ponieważ zeszły rok, czyli marzec 2019, to była ostatnia gala, którą się udało odwiedzić, być na miejscu i transmitować. W zeszłym roku zwycięzcą tej całej przygody światowej whisky, czyli tytuł najlepszego single malt na World Whisky Awards zdobyła whisky irlandzka, a konkretnie Teeling 24-letni. To była wersja, która spędziła 20 lat w beczkach ex-bourbon, po to, by na te kolejne 4 lata zostać przelana do beczek po słodkim francuskim winie Sauternes. Dzisiaj mam przed sobą próbkę sampla jak gdyby starszej siostry czy starszego brata, no ale whisky, umówmy się, że to ona, czyli starszej siostry tego zeszłorocznego zwycięzcy, mianowicie Teelinga 28-letniego, który prawdopodobnie w przyszłym tygodniu w dosyć limitowanej ilości dotrze do Polski. Dlaczego starsza siostra? Otóż kompozycja whisky była dosyć podobna, czy receptura, to znaczy pierwsze 20 lat w beczkach po bourbonie, natomiast już nie 4, ale 8 lat w beczce po słodkim winie Sauternes. Jest to destylat bazujący na delikatnie nadymianym słodzie jęczmiennym, więc dla wytrawnego i sprawnego nosa z pewnością delikatne jakieś śladowe nuty dymu Będziecie w stanie wyczuć. Pierwsze, najważniejsze skojarzenie, które nam się kojarzy w trakcie degustacji i wyczuwania aromatów, to jest naprawdę potężna słodycz, która z tego kieliszka idzie. Słodycz takiej gęstej, słodko-owocowej marmolady. W smaku też jest idealnie zbalansowana, ponieważ mamy z jednej strony nadal tą słodycz, z drugiej strony czujemy delikatne nuty dymu, ale jeszcze te 28 lat spędzone w beczce sprawiło, że pojawiają się na końcu takie lekko wytrawne dębowe nuty, więc mamy dosyć taką szeroką ferię tych aromatów i smaków. Wszystkiego jest po troszku, ona nie jest płaska, ona nie jest jednokierunkowa, jednorodna, tylko rozwija się w wielu kierunkach. No i to, co najważniejsze, ona jest gęsta. Po pierwsze, no to zaleta tego, że nie była filtrowana na zimno, ale myślę, że też jest kwestia tego dojrzewania w beczce po soternie. Jest to w sumie dosyć gęste, niemalże likierowate wino, które sprawiło, że ta konsystencja cały czas trwa na języku i nie daje o sobie zapomnieć. Skoro jesteśmy już przy Teelingu, to może jeszcze krótkie podsumowanie, bo ci, co śledzą moją aktywność w mediach, wiedzą, że bardzo często, mniej więcej kwartalnie przygotowuję takie raporty na temat tego, jak się rozwija rynek whisky szkockiej. Natomiast od zeszłego roku współpracuję też z odpowiednikiem Scotch Whisky Association, który można by nazwać Irish Whisky Association. Spłynęły do mnie dane zamykające rok 2019. No i też tutaj jest bardzo ciekawie. Oczywiście w porównaniu do eksportu szkockiej, eksport irlandzki to jest 1/10 tego, co robią Szkoci, więc no mają jeszcze wiele do nadrobienia. Niemniej nie zmienia to faktu, że eksport irlandzki w 2019 osiągnął niemalże 12 milionów kartonów. W tych statystykach kartony liczy się jako 12-butelkowe, zatem prawie 144 miliony butelek whisky irlandzkiej zostało wyeksportowane. Oczywiście prym wiodą Stany Zjednoczone i to jest główny rynek dla Irish. Oprócz tego drugim rynkiem był duty free, czyli kanał lotniskowy, nazwijmy to, no ale myślę, że w tym roku to się troszkę zmieni. 3 miesiące praktycznie już jesteśmy bez latania samolotami, bez odwiedzania lotnisk, więc myślę, że duty free z drugiego miejsca spadnie. Bardzo duże przyrosty ma centralno-wschodnia Europa, czyli wszystko, co się znajduje pomiędzy Niemcami a Rosją. To był przyrost na poziomie 18%. Natomiast Polska jest brana bardzo poważnie pod uwagę. To zresztą tak jak w przypadku szkockiej jesteśmy bardzo mocnym rynkiem.
Import Irish do Polski w zeszłym roku zamknął się w 300 tysiącach kartonów, co daje nam 3 miliony 600 tysięcy butelek Irish i to jest wzrost rok do roku o 28%, zatem bardzo dużo. To tylko świadczy o tym, że Irish jest kategorią mocno rosnącą. Zresztą według wszelkich prognoz i przewidywań właśnie kategoria Irish będzie tą, która będzie się najszybciej rozwijać. No wreszcie mają dużo do nadrobienia, więc myślę, że to jest właściwy kierunek. No i na zakończenie, wracając do tych WorldWhiskiesAwards, one odbywają się w bardzo przytulnym miejscu, w samym praktycznie centrum Londynu, w dzielnicy Belgravia, która znajduje się tuż obok Buckingham Palace. Stoi budynek na ulicy Halkin Street, budynek, który się nazywa Caledonian Club. Ten budynek został, czy Caledonian Club został założony w 1891, ale zupełnie w innym celu, na cele absolutnie prywatne, żeby się spotykać i bawić w gronie najbliższych i przyjaciół. Natomiast pod wpływem silnego lobbowania markiza Tullibardina on w 1917 został przekształcony na taką siedzibę narodową, głównie stanowiąc miejsce spotkań Szkotów przebywających akurat w tym czasie w Londynie. Jego poprzednia lokalizacja tuż przy St. James Park, no ale podczas działań wojennych II wojny światowej ten budynek został całkowicie zniszczony, zatem tuż po wojnie w 1947 Caledonian Club został przeniesiony właśnie na ulicę Halkin, niedaleko pałacu Buckingham. Tam się spotykamy, tam mamy dwie tury, między jedną a drugą turą jest oczywiście lunch, bo trzeba odpocząć. Lunch jest bardzo delikatny, bez jakichś intensywnych przekąsek faszerowanych czosnkiem czy czymkolwiek innym, bo to mogłoby wpłynąć na nasze później doznania smakowe. Jedyne, co możemy w trakcie tego tastingu spożywać, to jest zwykła czysta woda i takie owsiane herbatniki, które kompletnie nie mają smaku, no ale są jedyną alternatywą dla tych, którzy jednak po tych degustacji kilku chociażby single casków chcą sobie przepłukać usta, no i przełamać te aromaty whisky, żeby w miarę obiektywnie przejść do kolejnej. No myślę, że przybliżyłem Wam, jak to wszystko wygląda. Mam też głęboką nadzieję, że no pandemia minie i jednak wybory w 2021 roku znów będą wyglądały tak, jak to miało miejsce w poprzednich latach, z wielką pompą, z wielkim rozdaniem nagród, z huczną imprezą w barze, który znajduje się tuż obok.
Dziękuję Wam za uwagę. Jak się podobało, no to chętnie poproszę Was o komentarze. Jak się Wam podobało, to też opowiadajcie swoim znajomym. Niech do nas dołączą, niech coraz więcej osób dowiaduje się o tym, jak ta branża whisky funkcjonuje na całym świecie. No i zachęcam Was do zadawania pytań, jeżeli jakiekolwiek macie, z pewnością na nie chętnie odpowiem. A tymczasem dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.